Cześć wszystkim, Piotr Zathi, Energy Gaz Polska. Witam na naszym kanale. Dzisiaj mamy pytanie do eksperta LPG w sprawie objawów uszkodzonych wtryskiwaczy. Czy trzeba wymieniać wszystkie, czy ewentualnie można wymienić pojedynczo? Objawem takiego <clears throat> uszkodzenia wtryskiwaczy no, nie jest do końca sprecyzowane, ale można już wydedukować po rzeczach, które nam będą się działy z samochodem. Między innymi jest to wypadanie zapłonów, czyli tak zwane szarpanie samochodu w porozgrzanym silniku lub na zimnym silniku, w zależności w jakim stanie jest wtryskiwacz. W kodach błędów, które będą się generowały, mogą być wypadania zapłonów. W momencie, kiedy przełączymy go na benzynę, mówimy o samochodzie, te objawy powinny nam ustać. Wtedy mamy objaw, że jest uszkodzony najprawdopodobniej wtryskiwacz gazowy. Oczywiście na przykład takim też znaczącym objawem jest to, że w momencie, kiedy mamy pierwsze przełączenie, ten samochód zaczyna nam nierówno pracować, czyli czujemy, że dopiero po jakimś czasie samochód zaczyna nabierać mocy, zaczyna równomiernie pracować. To też jest objawem zużytego się wtryskiwacza. Jest on wtedy zaklejony lub uszkodzone w nim są gumy lub tłok i nadaje się do wymiany. Są instalacje, teraz w większości instalacje mają system pojedynczych wtryskiwaczy, czyli zrezygnowano z listwy, żeby wymieniać wszystkie wtryskiwacze. Kiedyś było tak, że trzeba było wymienić całą listwę, czyli ten koszt był o 4 razy wyższy niż w obecnej sytuacji, kiedy możemy sprawdzić go naszym systemem komputerowym, zweryfikować, który wtryskiwacz jest uszkodzony i ewentualnie go wymienić. Natomiast już w tym momencie nie ma, także na obecną chwilę zalecamy wymianę wtryskiwaczy pojedynczych. Można je wymieniać, nie ma z tym problemu i oczywiście takich napraw dokonujemy. Także zapraszamy do nas. To wszystko. Dziękuję bardzo.